No to witamy wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku wakacyjnego challenge'u. E, niestety zamiast żreć jakieś tam wielosmakowe fasolki, e, najemy się cynamonu. Ile, ile zdołam, tyle zjem proste. Jakby co tam czeka moje picie, Kaspra jest tam gdzieś.
To pierwszy.
No to dawaj. Ja to zjem. E, że tyle, tak, tyle.
We can play some rock and roll.
Teraz ty.
Czekaj.
Nie ma, teraz ty.
Dobra. Moja kolej.
Jesus Christ. Jebany. Dobra, jeszcze się napiję. Jest, do, <laughs> jest dobrze.
Dup.
Znowu spadło. Żryj to! <laughs> Pierwsza, pierwsza partia zjadłem. On, on, już, on się już napił, cienias jeden. Cienias. Ja biorę jeszcze tutaj tyle.
No. Tylko nie uwal mi obiektywu. <laughs> O Boże.
Dobra, się muszę napić.
No i dobra, teraz ja ostatni raz. Nie, jeszcze. Dobra, więcej nie ma cynamonu. Przykro.
Niestety, ale musiałem się napić. E, nie ma to jak nowicjusze, nie? Myślałem, że będzie gorzej. Możesz go przetrzeć.
Nie teraz. No, kontynuuj.
Myślałem, że będzie gorzej, ale, ale jakoś to poszło.
Daliśmy radę.
E, serdeczne pozdrowienia dla Adriana Krauze, który potrafi sam zeżreć całą taką, zjeść całą taką paczkę.
Nigdy tego nie udowodni.
Może, możecie przysyłać, możecie w komentarzach pisać, co, co mamy zrobić potem. Może zaprosimy kogoś, nie wiem, jego mamę, albo mojego tatę, brata.
Chyba dzieci.
<laughs> Nie wiem. Na razie wam dziękujemy. E, no i to by było na tyle. Co? No i do, do widzenia.
Ten rozwalony się nie...
O, i nie zwracajcie uwagi na to z tyłu, bo to jest tymczasowe.
Rozwalony.
<laughs> Dziękujemy i do widzenia.
No.